Cześć, ja mam na imię Mateusz i witam Cię w kolejnym odcinku naszej serii, w której pokazujemy, jak wystartować z własnym podcastem. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak przygotować się i jak nagrać swój pierwszy odcinek. Więc tak, zacznijmy od tego, że zanim zaczniesz nagrywać pierwszy odcinek, powinieneś mieć już listę przynajmniej, czy powinnaś mieć już listę przynajmniej 5-10 kolejnych odcinków, tak żeby wiedzieć, o czym będziesz mówić w kolejnych odcinkach i według mnie jest to bardzo ważne, bo znając taką strukturę, możesz w trakcie nagrywania odwoływać się do kolejnych odcinków, możesz na końcu na przykład pierwszego odcinka zapowiedzieć już drugi odcinek, o czym on będzie, czy rozdzielić jakiś większy temat na serię kilku odcinków. Ja takie coś już pokazywałem w jednym z pierwszych odcinków, że właśnie taką listę stworzyłem i polecałbym to też zrobić właśnie tobie, jeżeli jeszcze tego nie masz. Dzięki temu wiedziałem krok po kroku, o czym dzisiaj nagrywam, a także na końcu jednego odcinka mogłem zapowiedzieć kolejny, co jest według mnie bardzo fajne i pomaga usystematyzować i uporządkować swoją pracę z nagrywaniem. Kolejną dość istotną kwestią przygotowującą Cię do nagrania pierwszego czy kolejnego odcinka jest wypisanie czy stworzenie takiego schematu tego odcinka, chociażby w punktach, tak jak to widzisz tutaj. Tutaj jest mój schemat tego odcinka, który teraz nagrywam i mam tutaj od punktów powypisywane, o czym chcę po kolei powiedzieć. Jeżeli chcę coś zaprezentować, to mam tutaj również wklejony link, aby w trakcie nagrywania łatwo sobie go otworzyć i zaprezentować. I według mnie to też jest bardzo, bardzo pomocne w trakcie nagrywania, ponieważ dzięki temu w momencie, gdy zaczniesz nagrywać, masz już schemat, co krok po kroku, o jakich tematach chcesz mówić. Nawet w trakcie nagrywania możesz przecież zatrzymać nagranie, spojrzeć na taką listę i wrócić do nagrywania, albo nawet bez zatrzymywania nagrywania po prostu spojrzeć na listę, szczególnie jeżeli to robisz bez wideo, no to wtedy ten problem tak naprawdę znika, no bo przecież nikt nie widzi, gdzie w danym momencie patrzysz, nawet możesz mieć tą listę cały czas przed sobą i na nią zerkać. Zresztą wiele osób nagrywa swoje podcasty z gotowych takich jakby scenariuszy, transkrypcji, gdzie po prostu nie mówią tego, tylko czytają po prostu wcześniej przygotowane teksty i tak też można nagrywać. Jednak z wideo jest to dużo trudniejsze, dlatego polecam właśnie przygotowanie takiego schematu odcinka, który chcesz nagrywać. Kolejną rzeczą, równie ważną, jest przygotowanie checklisty, którą zawsze będziesz odhaczał przed nagrywaniem. Ja taką checklistę też sobie stworzyłem, właśnie możesz na nią spojrzeć. I to jest tak, pierwszym punktem jest włączyć Logitech. To jest aplikację od kamery. Jest ona niezbędna, żeby ta jakość była trochę lepsza. Ukryć pasek na górze, chodzi o ten pasek, który teraz tutaj widzisz. W trakcie nagrywania chciałbym, żeby to było ukryte. Podobnie mam tutaj dalej ukryć ten pasek na dole, czyli ten dock, który znajduje się w Macu na samym dole. Upewnij się, że mikrofon jest włączony. Ja tutaj na mikrofonie mam on-off i żeby po prostu sprawdzić, czy ten mikrofon jest na pewno włączony i czy nie będę musiał później nagrywać jeszcze raz. Dodatkowo ja zawsze przed każdym nagraniem włączam nagranie na 10-15 sekund, mówię i sprawdzam, czy wszystko jest na pewno ok. Włączenie trybu samolotowego w telefonie, no to jest akurat bardzo istotne, żeby po prostu w trakcie nagrania ten telefon nie zadzwonił. Zamknij balkon. Pomieszczenie, w którym nagrywam, jest z wyjściem na balkon, więc żeby żadne dźwięki z zewnątrz się tutaj nie dostawały, to po prostu przypomnienie, żeby zamknąć balkon. Szklanka wody, zawsze w trakcie nagrania mam pod ręką szklankę wody. Rozgrzewka aparatu mowy, o tym powiemy sobie za chwilę więcej. Wyprostowana pozycja, zauważyłem, być może nawet teraz też to robię, że w trakcie nagrywania głowa mi się delikatnie przechyla. I tutaj też to jest, mam to po prostu przypomnienie, żeby pilnować tej pozycji. No i ten ukryj pasek na dole, o którym już powiedziałem. Ostatnie takie bardziej przypomnienie niż coś do zrobienia, no to żeby w trakcie nagrywania mówić powoli. I możesz się zasugerować tą checklistą, możesz stworzyć coś innego, coś własnego, w zależności od tego, jakie ty musisz gdzieś tam kroki zaplanować, żeby to nagranie odbyło się bez żadnych przeszkód i żeby też nikt z zewnątrz ci nie przeszkadzał i żeby za każdym razem jakość tego nagrania była zadowalająca. Także kolejnym krokiem jest przygotowanie checklisty. Wspominałem o rozgrzewce aparatu mowy i teraz właśnie o tym sobie jeszcze porozmawiamy. Dlaczego jest to takie istotne i dlaczego w ogóle warto pracować nad swoją wymową. Ja osobiście jestem po jakimś takim mini szkoleniu właśnie ze strony Knopek pełną gębą. Jest to lektor, którego możecie kojarzyć między innymi z Eurosportu lub z Netflixa. Ten kurs, z którego ja korzystałem, był płatny i do tego kursu były załączone wideo oraz książka, w której właśnie są takie przykładowe rozgrzewki. Jako że jest to płatne, to nie chciałbym tego nigdzie udostępniać za darmo, dlatego wspominam, że jest taka możliwość, możecie wejść i sprawdzić. Naprawdę jest to godne polecenia. Natomiast ja znalazłem coś darmowego. Jest to Maciej Jabłoński, trener emisji głosu i on też tutaj pokazuje, jak taką rozgrzewkę głosową przeprowadzić. Macie to za darmo, macie tutaj ćwiczenia i możecie przez te 4 minuty właśnie rozgrzać swój aparat mowy, tak żeby po prostu w trakcie nagrywania, żebyście mówili dużo wyraźniej i żeby po prostu aparat mowy był gotowy do nagrywania. Także to też zajmuje chwilę, poświęćcie na to 2, 3, 4 minuty i już może być dużo lepiej. Także kolejny krok to rozgrzewka aparatu mowy. Link wrzucam do opisu. Ok, jeszcze warto byłoby powiedzieć o tym, co robić w przypadku jakichś pomyłek, przejęzyczeń, gdy na przykład się zawiesisz i nie będziesz wiedział, czy wiedziała, co dalej masz mówić, albo właśnie to będzie ten moment, kiedy będziesz chcieć spojrzeć w swoje notatki, czy do jakiegoś arkusza wcześniej przygotowanego. Przede wszystkim polecałbym jednak nie zatrzymywać nagrania, tylko po prostu by robić sobie jakieś zasady, które zastosujesz. Bardzo fajną zasadą, którą teraz Ci zaprezentuję, jest to, że w momencie, gdy będziesz mieć jakąś pomyłkę, to nie zaczynać całego nagrania, czy nie stopować go i nie zaczynać go od samego początku, tylko żeby w tym momencie zatrzymać się, klasnąć i wrócić jedno, dwa zdania do tyłu. Po co jest to klaśnięcie? Teraz tak jak widzisz tutaj w Audacity, bardzo łatwo wyłapać ten moment, w którym to klaśnięcie się pojawiło. Czyli w momencie, jeżeli będziesz później edytować swoje materiały, to już po samym wyglądzie, że tak powiem, tej ścieżki audio, będziesz w stanie określić, w którym momencie była ta pomyłka, będziesz w stanie łatwo się do niej wrócić i już wiesz, że gdzieś któryś z tych fragmentów będzie do wycięcia, a tutaj już jest ten nowy, poprawny fragment. Czyli w momencie, gdy się pomylisz, zatrzymaj się, klaśnij i zacznij jedno, dwa zdania do tyłu od początku nagrywać. To jest też bardzo istotne, żeby właśnie cofnąć się o jedno czy dwa zdania, a nie, że w trakcie zdania powiesz jedno słowo źle i to słowo mówisz na nowo, ponieważ w trakcie edycji to może być bardzo trudno tak poprawić, żeby było właśnie płynne przejście. Jeżeli cofniesz się o zdanie i to zdanie powiesz jeszcze raz, to wtedy bardzo fajnie będzie to można zedytować i tak naprawdę w tej finalnej wersji słuchacz nawet tego nie zauważy, czy nie usłyszy, że coś się zmieniło, czy że coś było zmieniane. Także to jest bardzo fajny sposób na wszelkie twoje pomyłki, przejęzyczenia i tak dalej. I ostatnią rzeczą, o której chcę powiedzieć, takim pomocnym tipem w trakcie nagrywania może być to, że w momencie, gdy mówisz, wyobrażasz sobie, że mówisz, że po drugiej stronie jest ktoś, do kogo mówisz, czyli na przykład ja teraz mówię do kamery i wyobrażam sobie, że faktycznie to nie jest tak, że ja mówię, jestem sam w pokoju, mówię sam do siebie, prowadzę monolog, tylko faktycznie wyobrażam sobie, że jest tam druga osoba, której ja próbuję przekazać swoją wiedzę.
Niektóre osoby w momencie, gdy nie nagrywają na przykład z kamerą, stawiają sobie jakiś obrazek, stawiają sobie jakiegoś pluszowego miśka. Tutaj możecie sobie dowolnie to ustalić czy wybrać, ale ważne, żeby właśnie pamiętać, że żeby to nie było takie sztuczne mówienie, tylko żeby starać się tak przekazywać tą wiedzę i tak mówić, jakby faktycznie po drugiej stronie był ktoś, kto nas po prostu słucha, no bo tak to będzie wyglądało, tak to będzie na końcu. Po drugiej stronie będzie faktycznie ten słuchacz, który będzie słuchał tego, co my mówimy, więc fajne, żeby to też było przekazywane w odpowiedni sposób. I tak naprawdę w tym odcinku to jest wszystko. Wszystkie linki, które pokazałem w tym odcinku, załączam w opisie. Zostawiam tam też zapis do newslettera, jeżeli chcesz dostawać wszystkie materiały i informacje o nowych odcinkach, no to zapisz się proszę, nie wysyłamy żadnego spamu. I co? W kolejnym odcinku pokażemy, jak taki pierwszy odcinek, który mam nadzieję, że nagrasz, można zmontować, wrzucić tam intro, outro i będziemy już mieli pierwszy gotowy odcinek. Później zostaną nam takie kwestie organizacyjne, czyli dopinanie całego podcastu, tak żeby być gotowym z publikacją. Dzięki i do usłyszenia.